Cześć, tu Marcin z TBG-Testing Board Games. Dzisiaj będę składał zamówienie na Mystery Box 3 w akcji Bohaterowie Rebela. Jak widzicie, produkty powinny być w wartości 299,95. W regulaminie jest co prawda 299, ale dobrze. Gry imprezowe. Tutaj mam różne pakiety do wyboru tutaj tych gier, które powinny zostać mi wysłane, ale nie wszystkie, tylko dokładnie o tej wartości albo trochę wyższej, czyli muszę teraz wybrać, który pakiet bym chciał. Imprezowy jakoś mnie nie kręci. Kooperacyjny może, bo tu dużo gier nie ma, więc zastanawiam się. Przygodowy. W przygodowych w sumie tutaj też nie są złe gry. Powieści Zaklinacze Cienia. Rodzinne raczej odpadną. Niemcy, aczkolwiek tutaj dużo szans, żebym dostał dużo z tego. Gry strategiczne. No i to jest coś, co mnie zawsze tutaj najbardziej się podoba. Ale niestety boję się, że dostanę pakt z diabłem. A tego bardzo bym nie chciał, bo ta gra strasznie nie schodzi i mi też nie podpasowała. Tak, więc chyba tutaj ze strachu przed tym wszystkim jeszcze raz sobie zobaczę rodzinne. A jeszcze oprócz tego dostanę kod na 12%. Każdy, kto dojdzie do Mystery Box 3. I tutaj na czym to polega, to bohaterowie Rebela. Jeżeli w 3 miesiącach tutaj za 199 zł zamówisz, w 3 różnych miesiącach to możesz wybrać jeden Mystery Box. Potem kolejne 3 miesiące, czyli 6 miesięcy to już Mystery Box 2 i 9 miesięcy Mystery Box 3. A więc teraz pytanie, czy wziąć tej przygodowe, czy kooperacyjne? I może się skuszę jednak na te kooperacyjne, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Duże ryzyko, ale cóż. Dobrze, bierzemy kooperacyjne.
I dojechał nam Mystery Box 3 z akcji Bohaterowie Rebela. Zaraz zrobimy tutaj sobie unboxing i zobaczymy, co mi tutaj przysłali. Sam jestem ciekaw, bo tutaj chyba zamówiłem tutaj kooperacyjnie, tak jak mówiłem. Więc tutaj widzę, że ciężko mi się dobrać do przesyłki. Mam nadzieję, że nic nie pociąłem tutaj po drodze, ale staram się nie. I zaraz będziecie razem ze mną rozpakowywać, co tu jest. Tak, mamy jedną stronę już tutaj rozpieczętowaną. Jakoś trochę inaczej niż sobie myślałem, chyba to zacząłem robić. I mi to nie idzie jakoś. Ale co tu jest tak zapakowane?
Unboxing leci. Leci i się nie ogląda za siebie. Tak, trochę nie od tej strony, już zepsułem karton, ale ile można czekać? Dobrze, to jedziemy tutaj kolejny. Pach, twarde cięcia. I dostaliśmy, widzę, o, aż mi się przesunął tutaj telefon. I jedna duża gra. Już chyba, nie wiem, czy wszyscy widzieli, ale odmęty grozy wylądowały. Myślę, że tutaj fajnie. No, jako ostatni Mystery Box 3 bardzo miło, że też zapakowali właśnie tutaj coś dużego, a nie tej rozdrabniali się na jakieś małe. Więc myślę, że jestem zadowolony. Mimo że no, Cthulhu nie jest moim tematem tutaj, gry kooperacyjne tak samo, ale możliwe, że też spróbujemy, jak się w to gra i może wreszcie się do nich przekonam. To dziękuję bardzo za oglądanie unboxingu i do usłyszenia. Hej!